Gabriel Marcel, francuski filozof, egzystencjalista chrześcijański, jedną ze swoich książek zatytułował Homo Viator, to znaczy człowiek pielgrzymujący, człowiek, który jest w drodze, człowiek wędrujący. I faktycznie takie jest nasze życie. My wędrujemy przez życie, zapewne zaopatrzeni w różne doświadczenia, doświadczenia radości, doświadczenia tego, co jest piękne, doświadczenie miłości, doświadczenie wiary, doświadczenie tego wszystkiego, o czym chcemy pamiętać. Ale są także w naszym życiu te trudne doświadczenia, doświadczenie kryzysów, zwątpienia, rozpaczy. Są też takie momenty w naszym życiu, w którym trzeba się zatrzymać i się zatrzymujemy. I zapewne takim momentem są święta. I właśnie z tej okazji, świąt Wielkiej Nocy, w imieniu całej społeczności Wyższego Śląskiego Seminarium Duchownego chciałbym Wam przede wszystkim życzyć, żeby te święta były błogosławione. I tak jak śpiewamy w sekwencji na Wielkanoc, Jam zmartwychwstałego blask chwały ujrzała, żeby ten blask Jezusa zmartwychwstałego zawsze przenikał wasze życie. Tym blaskiem jest nadzieja chrześcijańska. Bądźmy pielgrzymami nadziei.